Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj otwieramy paczki Optimus lub Prime za słabki. Mam nadzieję, że coś ciekawego dzisiaj się trafi. Tutaj tradycyjnie wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, koniecznie klikajcie czerwony przycisk subskrypcji, a pewnie pojawicie się w kolejnych odcinkach. No i zostawiajcie łapki w górę, jeżeli chcecie, żeby na kolejnym odcinku, jak będziemy już na głównym koncie Rayo robić ikonę Optimus, to możemy zrobić w takim razie w ciemno. Dzisiaj zrobimy na R T G, na Akademii, z uwagi na to, że na głównym koncie mam pełno kart nieprzypisanych. No i do tego oczywiście przypominam o zapisach do obozów, gdzie do wygrania macie fotele DiabloChairs. No i zostało lekko ponad dwadzieścia miejsc. Link do obozów znajdziecie w opisie. No a my startujemy. Ok, moi drodzy, no i pierwszą drużynę na Icon Piki przepalamy. No i już lada moment, zobaczymy, jaka ikonka poleci. Jak widzieliście poprzednie ikony, na pięć czy na cztery? Na cztery albo na pięć ikon, tylko jedna była słaba tak naprawdę, więc mam nadzieję, że coś ciekawego odda. No ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No i odbieramy, moi drodzy, ostatniego piczka, dzięki któremu zrobimy paczkę z ikoną Optimus. No i zobaczymy, co ciekawego nam tutaj poleci. W kuluarach mówi się o tym, że poleci potężny fiński zawodnik Jarek Litmanen, ale jak będzie, jaka będzie rzeczywistość? Za momencik się przekonamy. Okej, moi drodzy, no i teraz przepalamy ostatnie piczki. No i dzięki temu otrzymujemy paczkę Prime lub Optimus. No nie ukrywam, chciałoby się dostać coś dobrego. Patrząc na te trafy, jakie mieliśmy, no to na pięć paczek chyba było tylko... Tylko raz było źle. Na pięć paczek tylko raz było źle. No i mam nadzieję, że tutaj będzie dobrze. Jakaś Francja, Holandia, Brazylia. To są narodowości, które mile będą widziane. Niech się dzieje! Leci! Moi drodzy, paczka Optimus na Rayo. Tego już nie odwrócimy. Co tu się stanie? Błagam. Dobra narodowość. Ja pier... Jeszcze Prime. Jeszcze Prime. Dobra. Matko Boska. I co ja mam zrobić? Szwecja, no Skandynawia, było blisko, było blisko Jarka Litmanena. No i na nasze R T G ten Jarek Litmanen, Boże, Jarek Litmanen, Henrik Larsson. Na naszym R T G ten Henrik Larsson, no niestety, no niestety. No nie, nawet nie będzie rezerwowym, nawet nie będzie rezerwowym. <laughs> Natomiast, co będzie na głównym koncie? Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć ee, ikonę Optimus na głównym Rayo w ciemno. Jeżeli tak, to ogarniemy, ale to kiedy nastąpi, to ciężko powiedzieć. Tam jeszcze przede mną do zrobienia mnóstwo, mnóstwo swapów, <laughs> więc zobaczymy, jak tam poleci to wszystko tutaj.
Dramat, widzowie, łapka w górę na pocieszenie. Więc yy, zaczynamy zabawę. Paczka z Optimusem. Matko Boska. Tutaj dobra narodowość już może zrobić furorę i różnicę ogromną. Zobaczmy, od czego my tutaj zaczynamy, bo jest... Co? O, i to jest Prime, a nie Optimus. To jest Prime Yashin. Na pewno to jest niesamowity bramkarz, jeszcze z beretem do końca gry. Super, rewelacyjny. Ale Lew Yashin warty ponad pół miliona końców. Kolejna próba. Wróżba powiedziała, że będzie Francja. A rzeczywistość? Jest Francja! Jest S M! To będzie oro totalne, proszę państwa, bo to jest Optimus Eric Cantona! O, baben! Najlepsze jest to, że Emil znowu napisał, że będzie Cantona, ale to jest Optimus, Optimus, Optimus Cantony! To przychodzi ludzkie pojęcie Optimus Cantona, warty ponad sześć milionów końców. Matko Boska! Orzesz kurwa! Łobaben! I Eric Cantona właśnie wjeżdża do tego składu. O baben! Było różnie. Były i trafy za ponad sześć milionów. Były trafy za sześćset tysięcy. No a teraz czas to wypośrodkować. Traf za trzy miliony. Ale zobaczymy. Uwaga. Jaka narodowość i czy to będzie Optimus? Jest Anglia, o mój Boże. Jest S O. Może Ferdinand Optimus? Prime też dobry? Campbell, okej, to nie ma na pewno tragedii. W tym przypadku odetchnąłem z ulgą, no bo Campbell w tej chwili naprawdę daje radę. No a ta karta statystyki ma naprawdę kosmiczne. No i to jest karta, nie, na pewno nie jest warta trzech milionów, ale ponad milion bez problemu. jeden dwa miliona kosztuje Campbell. No i Jezus Maria, współczuję przeciwnikom. Nice. Campbell Coxu. Paczka, kolejna paczka z Optimusem. No i sprawdzamy. No i sprawdzamy, co tym razem. Naprawdę na trzy paczki zawsze było dobrze. Teraz jest Anglia i to może być źle, chociaż jest, może być Rio Ferdinand. O. I to jest w tym momencie najgorsza paczka. <laughs> Straciliśmy połączenie. To się dzieje naprawdę. Osiem potężnych swapów na ikonę. Miejmy nadzieję Optimus.
No i pytanie, jaka będzie ikona? Oto, oto jest zagadka, czy będzie Prime, czy będzie Optimus? To już jest pierwsze pytanie. Drugie, no to poprzednia paczka była najgorszą z możliwych. Myślę, że gorzej się nie da trafić, dlatego teraz, już w tym Optimusie, będzie poprawa, będzie, będzie progres, ale jaki? Sprawdzamy. I uwaga, może jakaś Brazylia, Francja, Holandia. Jest Brazylia, to już będzie dobrze, P O, Optimus, Capito, Carlos Alberto Optimus, Matko Boska. W końcu, kolejny znakomity traf, Carlos Alberto, matko jedyna, zawodnik, który można grać i na P O, ale jeżeli ma się dobrych prawych obrońców, to zalecam granie nim na S O i niszczenie psychiki rywalom. Kapita, dwa przecinek cztery miliona coinsów warty. Ło, baben, a więc Optimus piękny, nice. No dobra, leci. Kolejna paczka, Prime lub Optimus. Z naszych wyliczeń matematycznych powinno być dobrze. A czy tak faktycznie się stanie? Sprawdźmy. Argentyna. Napastnik to będzie Hernan Crespo. Oby Optimus, a nie Prime. Jezus Maria, Prime. O matko, no ten Optimus to jest naprawdę fajny, ale ten Prime na tym etapie zaczyna być już parówką niestety. Niestety, ale po... no on nie jest warty nawet czterysta tysięcy pewnie. No właśnie, trzysta osiemdziesiąt. trzysta osiemdziesiąt tysięcy, więc no... To jest zmiennik, to jest zmiennik na dogrywki. No dobra. Święta jadą tutaj, Dominik. Chyba to, znaczy co? Kolejna paczka z ikoną Optimus. No i zobaczmy. Chociaż to Optimus coraz niepewniej wymawiam, bo ostatnio jakieś problemy Neymana zaczęły się pojawiać. Ale sprawdzamy. Jest Anglia, tylko jeśli o to uratuje L S, o Matko Boska. Może Burns ikona Optimus jest dobra, ale to jest chyba Prime w ogóle. Nie wygląda w sumie najgorzej. dziewięćdziesiąt dwa tempo, osiemdziesiąt osiem strzał, osiemdziesiąt dziewięć podania, dziewięćdziesiąt trzy dribbling. A, natomiast osobiście pewnie i tak bym wolał grać Neymarem. No warty prawie pół miliona coinsów. To jest wersja Optimus chyba. Tak jest, wersja Optimus. Koniec żartów. Koniec żartów. Kolejna paczka z Optimusem. Miejmy nadzieję, że z Optimusem. Sprawdzamy i uwaga, uwaga. Brazylia, Francja, jakaś fajna narodowość. Zapraszamy, zapraszamy. Włochy, Esio. Nie, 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 nie. Optimus Inzaghi. O, Baben. Właśnie, Jezus Maria. Optimus Inzaghi.
Czy ta karta jest chora? Wykończenie dziewięćdziesiąt dziewięć. Zastanówmy się. Wykończenie dziewięćdziesiąt dziewięć. Strzał gol. Jak już dojdzie do piłki. Dołożyć motorniczego, myśliwego i coś z tego możemy jeszcze wyciągnąć. Tak optymistycznie. Chociaż trzy na trzy. Wartość Optimusa Inzaghiego. Daleka droga do ćwierć miliona końców. Matko boska. Dobra, kolejna paczka z Optimusem. No i zobaczmy, co tym razem, gdzie powędrujemy. Jaki kraj? Tutaj poszukiwana niby Brazylia. A jest Francja, to jest dobra wiadomość, S P D. Może Optimus Vieira? W Petit Prime. Okej. Ale jak już jest ta Francja, to liczymy na większy boom. No ale wiadomo, no Petit to też jest karta z cyklu do końca gry. Ale oczekiwania były zdecydowanie większe. Emmanuel Petit, karta warta pół miliona niecałe.